Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o cenach złota i srebra. Aktualnie jest poniedziałek 24 lipca 2023 roku. Jak widzicie na wykresie złota mamy tutaj skalę miesięczną. Aktualnie złoto jest na poziomie 1959 dolarów za uncję, ale możecie zauważyć, że na wielu stronach, na przykład taki dukacik jest już za 940 zł, czy na przykład tutaj mamy takie szóstkę najpopularniejszych monet. Są one w okolicy 8300 zł, 8250 za uncję Złotej Brytanii. Skąd jest taka wielka różnica pomiędzy prawie 2000 dolarów za uncję, a 8000 złotych? Otóż kwestią jest kurs waluty. W ostatnim czasie dolar amerykański zmienił swoją wartość z okolic 4,50 na wartość 4,0. Dzisiaj, jak byłem na zakupach, widziałem w kantorze 3,95 nawet, teraz troszkę podrósł. Pamiętacie, jak na przełomie roku 22 i 23 mieliśmy coś niesamowitego, czyli parytet euro do dolara amerykańskiego, a nawet był czas, gdzie dolar amerykański był droższy od 1 euro. Wtedy złote uncjówki chodziły po 10,5, 10 tysięcy złotych za jedną złotą monetę. Aktualnie, tak jak widzicie, kurs tego złota obniżył się o niecałe 50 dolarów, ale w przeliczeniu na złotówki jest to już dużo, dużo więcej.
Odnośnie wykresu srebra sytuacja jest analogiczna, z tym, że tutaj pamiętamy o tym, że w produktach srebrnych jest jeszcze zawarty VAT, czyli podatek od wartości dodanej, więc te ceny także się zmieniły, lecz dalej są na tym wyższym poziomie. Za na przykład sztabkę 1-kilogramową życzą sobie 3996 złotych. Tutaj mamy inny sklep, pół kilo sztabko moneta, 500 gram 2050 złotych. Zobaczymy sobie jeszcze srebrne monety, czyli mamy australijski kangur 118 zł, 116 za Filharmonika Brytania 117, 122 kanadyjski liść, Krugerrand, amerykański orzeł. Tak jak widzicie tutaj na ekranie, tak wyglądają te ceny. Najbardziej widać to oczywiście na złocie, z tego względu, iż ta wartość kapitału w złocie jest dużo, dużo większa i ta zmiana na tej jednej uncji to jest około tych 2000 zł, tak? Na monetach srebrnych będzie to około 30 zł na uncji, więc nie robi to aż tak wielkiego wrażenia jak te 2000 zł. I co będzie dalej? Ja uważam, przechodząc na wykres kwartalny, gdzie minęliśmy już ten czerwcowo-lipcowy dołek, powróciliśmy do tych wartości, powiedzmy to, stabilizacji tej wojennej, tego co się dzieje, i uważam, że dopóki ta sytuacja geopolityczna cały czas będzie trwała i będzie wyglądała tak, jak wygląda, to w tych okolicach właśnie przed tym 2000, poziomem 2000 dolarów to złoto będzie sobie tak chodzić 100 dolarów w tą plus minus. Jeżeli coś by się wydarzyło, sytuacja będzie powtórka z rozrywki, czyli złoto pójdzie oczywiście w górę. No wszystko tutaj zależy od teraz tej bardzo dużej geopolityki wielkich mocarstw, która się odbywa na świecie.
wprowadzonego CBDC. Dzisiaj doszła do mnie informacja, że chińskie linie lotnicze przyjmują już płatności w CBDC. Tak więc no, system monetarny na świecie się zmienia. Geopolityka, geostrategia teraz w najbliższych latach będzie odgrywała znaczącą rolę. Także to by było na tyle w tym odcinku. Srebro i złoto wróciło z wakacji, jest już w domu. Także właśnie przeglądam oferty, przeglądam to, co się dzieje na rynku, czytam jakieś newsy, patrzę, w którą stronę to wszystko będzie szło i powoli, powoli skłaniam się tutaj do jakichś zakupów. Napiszcie w komentarzach, czy wy także już kupujecie, czy może już coś kupiliście, czy także myślicie o dokonaniu jakichś zakupów, no po takich powiedzmy cenach ustabilizowanych po tej wstępnej zawierusze wojennej. Także to by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!